Ahoj, ahoj, ahoj! Witam wszystkich na moim skromnym kanale Okruchy Filozofii i Teologii, czyli co? Leczo w trawie piszczy, i zapraszam na piąty odcinek cyklu Małe łyki etyki, w którym zgodnie z przepowiedniami starożytnych Majów przedstawię emotywizm. Nazwa tego kierunku etyki wyraźnie nawiązuje do słowa emocje, gdyż nurt ten źródła moralności, źródła życia moralnego człowieka poszukuje w ludzkiej sferze uczuciowej, w ludzkich uczuciach moralnych. Głównym przedstawicielem tego nurtu jest Alfred Ayer. Taką podstawą czy fundamentem emotywizmu jest teza, że sądy i terminy etyczne są ekspresją moralnych uczuć. Podobnie jak śmiech, jak ekspresją mego stanu wewnętrznego. No ktoś się śmieje, ponieważ coś go rozśmieszyło. W ten sposób wyraża swój nastrój. Przychodzi mi na myśl taki oto dowcip. Co ma wspólnego z sobą ziemniak i pomidor? Oba są czerwone z wyjątkiem ziemniaka. Mnie tego rodzaju dowcipy śmieszą, a kogoś mogą nie śmieszyć. Więc jeżeli ktoś mówi, że na przykład kara śmierci jest zła, to on po prostu powiada, że ojej, to jest równoznaczne. Jak można? Jak można tak postępować? To jest obrzydliwe. Podobnie, gdy ktoś mówi, dobry dowcip, no to on w ten sposób wyraża swój stan uczuciowy, swój wewnętrzny odbiór no, pewnej anegdoty. No ktoś inny powie słaby dowcip. Ktoś inny powie, kara śmierci no, jest moralnie dopuszczalna. I za każdym razem te dwie osoby nie stwierdzają jakiegoś obiektywnego faktu, lecz wyrażają swój stan uczuciowy. Ale mnie ząb zabolał. Prawda? Ten gest i te słowa są ekspresją pewnego stanu mego wewnętrznego. Więc jeżeli tak, no to sądy i pojęcia etyczne są pseudosądami i pseudopojęciami, gdyż nie stwierdzają żadnych faktów. Więc nie są ani prawdziwe, ani fałszywe. Zdanie sąd może być prawdziwe albo fałszywe, czyli mieć jakąś wartość logiczną, no tylko wtedy, kiedy coś stwierdza, bądź przeczy o czymś, co się dzieje w rzeczywistości, no, poza podmiotem.
Tu trzeba dokonać ważnego rozróżnienia, czy też uwagi. Mianowicie to, że ja mówię, że kara śmierci wzbudza we mnie obrzydzenie moralne, to ten sąd jest prawdziwy, gdyż ja na podstawie introspekcji, prawda, obserwuję swój wewnętrzny stan i zgodnie z prawdą powiadam, że kara śmierci budzi moje obrzydzenie. Ale źródło tej oceny leży właśnie w tym uczuciu, w tym stanie emocjonalnym, uczuciowym, który każe mnie na karę śmierci patrzeć z dezaprobatą. I sąd, kara śmierci jest zła, czy też zdanie kara śmierci jest zła, jest ekspresją tego stanu. Tak? Ten stan emocjonalny, on decyduje, on sprawia, że dla danej osoby kara śmierci jest zła. Zróbmy krok dalej. No jeżeli tak, no to skoro sądy nie mają wartości logicznej, to są pseudosądy, no to dyskusja o prawdziwości o sądach, sądów etycznych, czyli jakaś dyskusja moralna na tematy etyczne, na przykład, czy kara śmierci jest moralnie dopuszczalna, no z góry nie ma sensu. No jak dyskutować nad tym, który dowcip jest lepszy? No ktoś ma taką konstrukcję wewnętrzną, taki gust, że tak się wyrażę, dowcipu, że podobają mu się dowcipy jak ten z pomidorem, no a inny inne woli, tak zwane suchary. No. Co mówi Kuba do tuby? YouTube. No i to go bawi. Więc to jest istotna konsekwencja, wydaje się nieco, nieco niewygodna. No bo od razu jakby na wstępie jest niemożliwa kontrowersja, czy jakaś sprzeczność między dwoma dyskutującymi osobami. Bo przecież wszelka sprzeczność czy kontrowersja opiera się na tym, czy na takim założeniu, no, że sądy są prawdziwe albo fałszywe, mają jakąś wartość logiczną. Być może nie da się tego rozstrzygnąć. Być może do końca świata będziemy dyskutowali, czy gdzieś poza Ziemią są inteligentne istoty, no, przy nieco może lekkomyślnym założeniu, że na Ziemi są. Może tego nigdy nie rozstrzygniemy, no ale wiadomo, że albo tak, albo tak. Albo teza, czy sąd, że istnieją istoty inteligentne poza Ziemią jest prawdziwa, albo jest prawdziwa teza, że nie istnieją nigdzie indziej w kosmosie istoty inteligentne. Jest jeszcze inna taka, powiedzmy też niewygodna konsekwencja stanowiska emotywistycznego, mianowicie, że ja w zasadzie sam z sobą nie popadam w sprzeczność. Jeżeli dzisiaj mówię, że kara śmierci jest moralnie niedopuszczalna, a jutro będę twierdzić, że jest moralnie dopuszczalna, no to nie można mi zarzucić, że jestem niekonsekwentny w poglądach, gdyż zdania na tematy etyczne nie niosą sobie żadnej informacji. Są po prostu ekspresją mojego stanu wewnętrznego. No, dziś mnie ten dowcip śmieszy, jutro nie będzie śmieszył.
Od razu na wstępie jest pat. Emotywizm jakby z góry zakłada, czy też bezpośrednią konsekwencją stanowiska emotywistycznego jest to, że sądy, dyskusje na tematy moralne są właściwie niemożliwe. Zatem, żeby to jakoś podsumować, nie? Jeżeli ktoś stwierdza, niech już będzie ten przykład kary śmierci, że kara śmierci jest zła, to nic nie mówi o wartościach etycznych, o jakichś faktach moralnych, które istnieją niezależnie od tego, czy ktoś się poznaje, czy ktoś o nich mówi, czy też nie mówi. Po prostu wyraża pewną dezaprobatę wobec faktu kary śmierci. No on oczywiście wie, jak kara śmierci wygląda. Zna, że tak się wyrazi, to zjawisko, powiedzmy, że tak powiem, jeśli tak można być, empiryczne, i to budzi w nim moralne obrzydzenie. Zatem emotywizm zda się twierdzić, nawet na pewno, że no nie istnieją wartości moralne. No nie ma dobra i zła moralnego poza podmiotem, poza jego, by tak powiedzieć, zapatrywaniami emocjonalnymi, poza jego postawami na tematy moralne. No to jest teza, wydaje się, mocno kontrowersyjna. Żeby ją uwyraźnić, proponuję taki oto eksperyment myślowy. No powiedzmy, że wybraliśmy się na grzyby. Chodzimy po lesie, no tu prawdziwek, tu nieprawdziwek, patrzymy, martwy zając. Skończył życie w strasznych męczarniach, szarpiąc się we wnykach. No jesteśmy oburzeni. Jak tak można było postąpić? Przecież to jest nieludzkie. No jakże tak? Ale załóżmy, że tego zająca nikt w lesie nie znalazł, a kłusownik, gdy zastawiał wnyki, miał z tego dużą frajdę, a zaraz potem zachorował na zanik pamięci. Zatem nikt się nie oburzył, bo nie miał ku temu okazji. I pytanie, czy w tym lesie rzeczywiście stało się coś złego? Można postawić bardziej dramatyczne pytanie. Powiedzmy, że ktoś w lesie znalazł zwłoki. No wszystko wskazuje na to, że było to zabójstwo. I znowu wyobraźmy sobie, że zabójca zachorował na zanik pamięci, a owych zwłok nikt nie znalazł. No i znowu pytanie, czy w tym lesie stało się coś obiektywnie złego? No emotywiści, no wydaje się, musieliby twierdzić, że nie. Nikt się nie oburzył, nikt nie był świadkiem tego wydarzenia, więc zła i dobra moralnego na zewnątrz nie ma, a więc w tym lesie raczej się nic nie wydarzyło, ani złego, ani dobrego. Po prostu było tam jakieś amoralne wydarzenie, jeśli tak można powiedzieć.
Czy dyskusja, jeśli chodzi o jakąś, no, w ramach emotywizmu, wydaje się, że jeśli dochodzi do jakiejś wymiany zdań na tematy etyczne, no to może chodzić o pewną taką perswazję, czy też przekonanie emocjonalnie swego rozmówcy do własnej postawy. Jest to taka funkcja ewokatywna sądów. No bo dyskusji być nie może. Emotywizm prowadzi do tego właściwie, że ludzie tylko są w stanie no po prostu manifestować swoje poglądy. No niekoniecznie na ulicach. Jeżeli się i ta manifestacja ma, nie wiem, kogoś przekonać, jakoś wzruszyć, czy poruszyć, żeby zmienił swoją postawę moralną. Że niejako chce mu zaindukować własne moralne uczucia. Mi się wydaje, że nasze życie publiczne jest no, w dużym stopniu przesycone emotywizmem. Dajmy ten przykład przełożeniem klasówki. Przychodzi delegacja klasy do nauczyciela, prosi o przełożenie klasówki. Nauczyciel i delegacja są emotywistami. No to tu dyskusji być nie może. Zwycięży strona silniejsza. Nauczyciel powie, nie przekładam klasówki. No i właściwie uczniowie nie mają żadnego argumentu, żeby go przekonać, gdyż jako emotywiści z góry wiedzą, że taki argument nie istnieje. Emotywizm, wydaje się, może być też jakoś niebezpieczny. No powiedzmy, że ja mam jakąś władzę, mam jakieś środki działania, poprzez na przykład środki masowego przekazu, inne społecznościowe fora. No i jakoś zauważam, że w społeczeństwie rozpowszechnia się pogląd czy postawa, która mi nie odpowiada, która jest niezgodna z moimi uczuciami moralnymi. No to ja w zasadzie nie muszę się na to godzić, a nawet może nie powinienem, gdyż trzeba działać zgodnie z własnymi poglądami i jakoś je rozszerzać, jeśli to możliwe, więc mogę, czy nawet może powinienem uciec się do perswazji, a jak to nie pomoże, nawet do manipulacji, by mój punkt widzenia, że tak powiem, się rozpowszechniał i zwyciężył. Jeżeli ktoś powie, że manipulacja to coś złego, a fe, no to to jest jego zdanie. To jest jego takie, powiedzmy, moralne poczucie. Według mego poczucia to jest wszystko w porządku. Gdyż dążę do tego, żeby moja postawa była powszechna, gdyż no, uważam ją za słuszną. Z tym, że jak widać było, słuszność polega tu na tym, że jest tylko zakorzeniona w podmiocie. Jeżeli podmiot coś uważa za słuszną postawę moralną, znaczy jest ona słuszna.
Emotywizm bardzo dowartościował, w przeciwieństwie do teonomizmu, ludzkie doświadczenie moralne.
Ale wydaje się, że je zbyt zabsolutyzował. Otóż dana osoba powinna żyć zgodnie z własnym moralnym doświadczeniem, z własnym moralnym zapatrywaniem, z własnymi moralnymi ocenami, ale oceny te nie mogą być korygowane w świetle tak czy inaczej pojętych pozapodmiotowych kryteriów. Moralność jest tu, wydaje się, pojęta jako zupełnie taka, że tak powiedzieć, czynność spontaniczna, emocjonalna, jakoś w pewnym sensie pozaintelektualna. Prowadzi to, jak się zdaje, do takiego pewnego niebezpieczeństwa, mianowicie, że tworzą się jakieś takie nieprzeniknione wzajemnie poglądy, czy też grupy, które mają takie czy inne zapatrywania moralne. Które te owe zapatrywania można tylko manifestować, gdyż z góry wiadomo, że dyskusja jest niemożliwa, gdyż konkluzji być nie może, gdyż sądy etyczne nie mają żadnej wartości logicznej. Ową sytuację takich właśnie hermetycznych światów dobrze, wydaje mi się, ilustruje następujący dowcip. Oto nauczyciel matematyki rozdaje klasówki klasie i mówi: no sprawdzian wypadł fatalnie. No nie spodziewałem się takich wyników. Wałkowaliśmy ten temat, nie wiem już ile razy. Przekładałem chyba 3 razy klasówkę. No i takie no. No naprawdę, no nie mam słów. No w mojej ocenie jakieś 80% waszej klasy nie ma zielonego pojęcia o matematyce. Na to jeden uczeń. Ależ panie profesorze, nasza klasa nie jest aż tak liczna. No trudno jest przełamać, prawda, <laughs> tego rodzaju różnice zdań czy poglądów, czy postaw. Można by zapytać, czy człowiek wierzący mógłby przyjąć niektóre przynajmniej wątki emotywizmu i uczynić je swoimi. Można by też się zastanowić, czy emotywizm jest jedyną możliwą opcją etyczną dla kogoś, kto nie podziela takiego czy innego światopoglądu religijnego. To tyle o emotywizmie. Kciuki i tak dalej są mile widziane. Zapraszam na następne odcinki z cyklu Małe Łyki Etyki. Dziękuję za uwagę. Ahoj!